Praktycznie każdy słyszał o ACTA, mało kto słyszał na razie o rozporządzeniu TERREG. Dzień dobry, radca prawny Maciej Grzegoryczyk, Kancelaria KHG. Dzisiaj będzie krótko, bardzo krótko o cenzurze, gdyż właśnie przyjęto rozporządzenie unijne TERREG. Wszystko ma się odwoływać do treści terrorystycznych, czyli możliwości usuwania na przykład z mediów społecznościowych czy z innych stron internetowych filmików, które pokazują różne ataki, co jest oczywiście dobre, ale samo rozporządzenie jest groźne dla wolności słowa. Otóż w rozporządzeniu zawarto definicję treści terrorystycznych i jest tam wyliczanka. Oprócz standardowych czynności terrorystycznych, jakkolwiek to brzmi, jak na przykład porywanie czy branie zakładników, to wskazano tam, że za czynności terrorystyczne uważa się ataki na integralność fizyczną osoby, czy też ataki na życie ludzkie, które może skutkować śmiercią. Praktycznie w mojej ocenie wszystko można w ten sposób interpretować, a co więcej, do tego rozporządzenia oczywiście można dodawać następne rzeczy. Tak samo nakłanianie lub grożenie popełniania takimi przestępstwami będzie karalne, co według mnie będzie ewidentnie skutkowało coraz większą cenzurą. Nie jest wiadomo, czy będzie powołany specjalny organ do zwalczania tego typu czynności, czyli zwalczania tego typu treści w internecie. Równie dobrze może być to wyznaczony jeden z dotychczasowych organów państwowych. Każde państwo, każdy członek Unii Europejskiej będzie miał swobodę wyboru decyzji. To, co może Państwa zaciekawić, to to, że będzie jedna godzina na reakcję dostawcy usług hostingowych na usunięcie tych treści, czyli jest błyskawiczna decyzja właściwego organu do tego, żeby usunąć treści i właściwy usługodawca ma doprowadzić do tego, żeby właśnie te treści zniknęły. Co jeszcze bardziej ciekawe, na Facebooku mogli Państwo często zobaczyć, że dana treść została usunięta jako propagująca na przykład treści faszystowskie. Otóż organ aktualnie będzie mógł wydać decyzję, i to ciekawe, jeśli jest to konieczne i proporcjonalne, w taki sposób, że nawet nie będzie wiadomo, że została ta treść usunięta. Czyli publikujecie Państwo jakąś treść, która zostanie uznana jako na przykład grożąca integralności fizycznej osoby, zostanie wydana decyzja, żeby usunąć taką treść i nikt nie będzie nawet wiedział, że zostało to usunięte, bo zostanie to po prostu, te usunięcie zostanie ukryte. Będą duże kompetencje Europolu. Europol to jest odpowiednik Interpolu, czyli coś w rodzaju specjalnej policji. Internet, jaki znamy, zmienia się ewidentnie. Dziękuję.